Witam zodiakalne raki w czytaniu na wiosnę 2025. Zacznijmy od Waszej ogólnej energii. Zobaczmy, jak się macie w tym okresie. <clears throat> Co u Was słychać? Karta papież, pustelnik, transformacja i karta diabeł. Okej. <clears throat> Jeszcze jedną kartę wezmę, zobaczymy, co z tym diabłem. Karta umiarkowanie. Tak po tych trzech pierwszych kartach mam, albo miałam, <laughs> zaraz zobaczymy, gdzie dalej ta energia pójdzie, ale mam poczucie, że znaleźliście jakąś swoją ścieżkę, jakąś swoją drogę, coś, do czego się zobowiązaliście, coś, w czym się dobrze czujecie, może jakaś nowa praca albo nowe podejście do obecnej pracy, która was zdenerwowała. No, czasami tak jest, że nie lubimy swojej pracy, ale obejrzymy jakiś podcast, kogoś posłuchamy, z kimś porozmawiamy i zmieniamy swoje nastawienie. Także no dobra, na razie i tak nie chce mi się nic zmieniać, nie chce mi się szukać innej pracy albo nie wiem na co, więc w sumie postaram się, jakby wykorzystam to, co najlepsze tu, gdzie jestem, jakby, wiecie, wyciągnę jakby to, co najlepsze z tego, gdzie jestem teraz, więc może po prostu zmieniliście podejście do swojej obecnej sytuacji i mam poczucie, że właśnie dzięki temu zaczniecie widzieć jakieś zmiany, jakieś pozytywne rezultaty, że dzięki temu zaczniecie się czuć lepiej. No i tak rzeczywiście jest, tak, że w życiu no, różne rzeczy się dzieją i nie zawsze mamy wpływ na to, co się dzieje, ale zawsze mamy wpływ na to, jakie mamy nastawienie do tego, jak się czujemy z tym, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu w swoim życiu jesteśmy, czy w jakiej sytuacji jesteśmy i jeżeli zmienimy to, no to tak naprawdę zaczynamy się czuć dobrze, bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz i to, że czujemy się dobrze, zaczyna jakby przyciągać do naszego życia, czy tą energią sami sobie w swoim życiu stwarzamy kolejne pozytywne, jakieś przyjemne wydarzenia, doświadczenia. Więc tutaj czuję taką energię, czy jeszcze to, od czego zaczęłam, że być może właśnie znaleźliście jakieś nowe zajęcie, jakieś nowe zainteresowanie, jakąś nową znajomość, miejsce, coś, w czym się dobrze czujecie i właśnie jakby ogólnie chodzi o to, że w was, tak, czy to z zewnątrz sytuacja się zmieniła, czy wasze wewnętrzne podejście do jakiejś sytuacji się zmieniło, to tak czy inaczej wewnątrz w sobie czujecie się lepiej, tak zmieniliście właśnie swój stan trochę, tak, swoje samopoczucie, czy wasze samopoczucie się zmieniło i to będzie was prowadziło w kierunku, nie wiem, lepszego życia, lepszych sytuacji, czy w obrębie przynajmniej jakiejś tam sfery waszego życia, lepszego samopoczucia. I jednocześnie też mam takie poczucie, że dzięki temu właśnie to jest, wiecie, często jest tak, że są osoby, czy no każdy z nas w zasadzie w różnych sytuacjach jest tak, że mamy jakiś problem i skupiamy się na danym problemie I im bardziej skupiamy się na tym problemie, tym bardziej jesteśmy wciągnięci, wiecie, w ten problem i nie widzimy rozwiązania, no nie? Bo wszystkie nasze myśli krążą wokół tego problemu. A w momencie, w którym zaczniemy szukać rozwiązania i skupiać się na rozwiązaniu, no to wtedy my zmieniamy swój stan, zmieniamy swoje samopoczucie, zmieniamy swoje nastawienie i dzięki temu też to rozwiązanie, jakieś wyjście z sytuacji się zaczyna pojawiać. Tak i pojawia się takie światełko na końcu tunelu. <clears throat> Więc nawet jeżeli byliście w trudnej sytuacji, gdzie nie widzieliście wyjścia albo byliście przytłoczeni jakąś sprawą, to przez to, że zadbaliście o to, żeby czuć się lepiej, w związku z tym zaczniecie widzieć właśnie też czy światełko na końcu tunelu tak zwane, czy jakieś nowe rozwiązanie, czy jakieś nowe pomysły zaczną się pojawiać w waszym życiu. Więc mamy te pozytywne rzeczy. I dalej mamy kartę diabeł i kartę umiarkowanie. Tak się zastanawiam, a one jakby są w negatywnej wersji tutaj. Tak się zastanawiam, o co chodzi. Czy to jest jeszcze taka wasza cząsteczka, że może, to mówimy tutaj o wiośnie, takie 2-3 miesiące powiedzmy, czy to jest taka energia, że jeszcze będziecie tak trochę pomiędzy tą pozytywną, tak nastawianiem się pozytywnie, ale nawet nie, że wiecie, pozytywnie, że okej, ignoruję to, co negatywne i wmawiam sobie, że wszystko będzie dobrze, tylko takie głębsze trochę, wiecie, zrozumienie, naprawdę dowiedzenie się czegoś, zmienienie swojego podejścia, zmienienie swojej perspektywy, takie głębsze nastawienie, nie tylko powierzchowne, takie głębsze nastawienie do życia ogólnie, czy do danej sytuacji w waszym życiu. I czy to jest tak, że to będzie taki proces, gdzie trochę jeszcze się będziecie bili z myślami, trochę was będzie ściągać w to takie negatywne myślenie, trochę w pozytywne, że to jeszcze taki okres przejściowy. Czy to bardziej pokazuje, że wychodzicie z tej energii, gdzie czuliście się tacy bardzo, trochę jak więzień wręcz, taki burnout, takie poczucie, że ja w ogóle kompletnie nie mam kontroli nad swoim życiem, że ja w ogóle nie wiem, co mam robić, że czuję się jak taka marionetka, takie poczucie też odcięcia od samego siebie, tak, że czegoś chcę, a nie umiem, jakby to opisać, że jestem w jakimś miejscu, w którym nie mogę być sobą, tak, albo nie czuję, że mogę być sobą. Mam poczucie, że to taki okres przejściowy po prostu będzie, że jeszcze gdzieś ta energia taka, powiedzmy, negatywna, ta, z której wychodzicie, że jeszcze się będzie przebijać, jeszcze będą takie momenty, że okej, usłyszycie coś, przemyślicie, będziecie mieli takie nastawienie, że dobra, rzeczywiście podejdę do tego jak najbardziej pozytywnie, postaram się jakby, nie wiem, doceniać to, co mam i zwracać uwagę na to, co mi się podoba w tym miejscu, zamiast na to, co mi się nie podoba, no ale zaraz się wydarzy może jakaś bardziej negatywna sytuacja, albo będziecie mieli gorszy dzień i znowu wejdziecie w to takie narzekanie i I to poczucie, że w moim życiu nic się nie zmienia, że cokolwiek robię, to i tak jest źle i że już nie mogę tu wytrzymać i to się nigdy nie skończy, no nie? Więc myślę, że tak się będziecie jeszcze troszeczkę miotać sami ze sobą, ale to jest normalny taki proces, ja to nazywam taki <laughs> proces adaptacji, okres adaptacji, gdzie no, trudno jest zmienić podejście do swojego życia tak o 180 stopni w jeden dzień, no nie? Czy w jakimś jednym ułamku sekundy. Takie rzeczy to okej, czasami się dzieją, ale w momencie, kiedy ktoś jakiś poważny wypadek ma i wiecie, są takie, że aż wstrząsające jakieś wydarzenia, a u was, no na szczęście to tak nie będzie wyglądać, przynajmniej z tego, co mam nadzieję i z tego, co tutaj widzę. No normalnie proces wygląda tak, jak się czegoś uczymy, no nie? Nauczymy się czegoś, jakieś rzeczy fizycznie robić, czy języka na przykład obcego, jakieś słówko, zdanie, a później zapominamy, a później musimy sobie znowu przypomnieć i tak parę razy trzeba coś powtórzyć, zanim rzeczywiście wejdzie nam to w krew, zanim się rzeczywiście oswoimy z tym, więc tutaj tak to czuję, że będziecie przyswajać jakby nowe podejście, nowe nastawienie do życia, nowe takie poczucie, nowe takie zrozumienie też tego, co jest możliwe, na ile ja mam wpływ tak naprawdę na swoje życie, a no, te negatywne mogą się jeszcze pojawiać, ale też ważne, żebyście mieli świadomość tego, że to się będzie pojawiać, żeby nie wpaść też w takie, że o, już było dobrze, tydzień temu było dobrze, przez 2 tygodnie było dobrze, a teraz znowu się źle czuję, teraz znowu mi coś nie wyszło, teraz znowu jakiś problem się pojawia. To normalne, że się pojawia, tak? Nie poddawajcie się, niech to was nie zniechęca do tego, żeby dalej jakby wracać, korygować cały czas swoje nastawienie na to, które tutaj świadomie wybraliście. A to tak jakby wypływały tylko z was takie <laughs> te wszystkie negatywne myśli powoli, powoli takimi falami, więc pozwólcie na to, niech to sobie wypłynie, okej, dzieje się, okej, jest gorszy dzień, nieważne, wracam sobie do tego, co sobie zaplanowałam, czy co wymyśliłem. Tak, i dalej mamy kartę As Kielichów, Królowa Monet. Okej, wiecie co, w ogóle zanim w ogóle zaczęłam nagrywać, tak sobie myślałam i o tym burnoutie, i o takim poczuciu odcięcia się od siebie samego, także muszę coś robić, ale nie w taki sposób, jak chcę to robić, albo nie czuję, że mogę być sobą, tak, albo właśnie chcę coś, ale to się nie pojawia. I tutaj po tych dwóch kartach mam takie poczucie, że może wcześniej goniliście za pieniędzmi, czy za poczuciem, wiecie, bezpieczeństwa, za jakąś nową pracą, za jakąś, no, za manifestowaniem czegoś, I tak jakby to cały czas nie przychodziło, albo nie w takiej formie, albo nie w takiej ilości, albo no nie tak jakbyście chcieli, albo może przychodziło i zaraz uciekało. I tu mam poczucie, że też ta zmiana, tak jakbyście zrozumieli, że okej, czyli zamiast skupiać się na tym, czego chcę, skupię się na tym, co czuję, jak się czuję. Tak? Tutaj mamy, widzicie, tak królowa monet ma zamknięte oczy, czyli tak jakby zamykam oczy też na te efekty, a skupiam się na tym, co jest w moim sercu, na tym, co czuję, na tym, jak ja się czuję po prostu w danej sytuacji, jak chcę się czuć, a nie reaguję tylko na to, co jest jakby fizycznie dookoła mnie. Karta wisielec, dokładnie, czyli widzicie, ta zmiana perspektywy, zmiana podejścia, nastawienia do życia. Czwórka monet, dziewiątka monet. Mocno też czuję takie wychodzenie z braku. Tak najbardziej jakby to było w ogóle od początku, mam takie poczucie, że pod kątem właśnie praca, kariera, finanse, coś w tym temacie. No dla części z Was może oczywiście chodzić o cokolwiek innego, o relacje, czy nie wiem, jakieś inne rzeczy, które są dla Was ważne, sprawy jakieś, które są dla Was ważne w życiu, ale tak pod kątem właśnie tych finansów, kariery, tak jakbyście wychodzili po prostu z braku i uczyli się tej obfitości, tak? O której się dużo, dużo wszędzie mówi. Tak jakbyście byli coraz bliżej, żeby załapać, o co tutaj tak naprawdę chodzi, że wcześniej może okej, no tu brak, tu obfitość sobie tam powtarzaliście, albo jakieś afirmacje, albo próbowaliście różne techniki, a teraz tak jakbyście byli coraz bliżej, żeby złapać, o co tutaj tak chodzi, że tak, wiecie, to jest czasami taki jedno zdanie, które załapiemy i nam odwróci, nie? Tą perspektywę. Siódemka kielichów, <clears throat> gwiazda, cesarz i dwójka kielichów. Tu trochę jeszcze czuję taką walkę między sercem a rozumem. Zobaczcie na tą przepiękną, moją ulubioną dwójkę kielichów. Patrzcie, jak tu mamy dwie osoby trzymające się za rękę, tak czuć takie uczucie z tego, no nie? I tutaj te piękne, nie wiem co to jest, jakaś woda w kolorze tęczy płynie i się tutaj dwa te kielichy napełnia. Tak mocno czuję, że zobaczcie, jak się skupiamy właśnie na czuciu, na uczuciu, to wtedy płynie, wszystko płynie, no nie? A im bardziej się skupiamy na tym, co mam zrobić, w którym kierunku mam iść, którą opcję wybrać, a co będzie najlepsze, a z czego najwięcej dostanę, jakby co mogę zrobić, żeby jak najwięcej dostać, to co wychodzi tak z głowy, nie? Z rozumu, w sensie nie, że kierowanie się rozumem jest złe, ale chodzi mi o to, co jakby tak na głowę bierzemy, próbujemy przewidzieć, domyśleć się, wybrać jedyną właściwą opcję i skupiamy się z takim, jakby to z braku też wychodzi, z tego poczucia braku, no nie? Co mogę zrobić, żeby jak najwięcej dostać? Co mogę wybrać, żeby jak najszybciej i jak najlepiej, jak najwięcej na tym zyskać? No to mamy takie zamieszanie, zmieszanie w głowie, takie confused <laughs> z angielskiego mi się słowo tutaj pojawia, tacy, że no nie wiemy, co wybrać, tak? I taki mętlik w głowie i zastanawiamy się nad wieloma opcjami i w zasadzie stoimy w miejscu i w takim zastoju i się czujemy tylko źle ze samym sobą. A w momencie, w którym skupiamy się właśnie na tym uczuciu, czy spędzamy w ogóle jakoś miło czas, czy nawet w relacji bardziej się skupiamy na tym, wiecie, na tej bliskości z kimś, a nie na tym, co mogę zrobić, żeby tej osobie się przypodobać, żeby dała mi to, co chce, no nie? <laughs> I no tutaj tak głównie czuję finanse i karierę, tak? Ale w relacjach to jakby dobry przykład zresztą, bo to podejście w każdej dziedzinie się sprawdza i dla części z Was może chodzić tutaj o relacje, no ale zobaczcie, jak w związku nawet się, czy w relacji jakiejś, czy w sytuacji, nawet z koleżanką na kawę idziemy, jak się skupiamy na takim, że jest fajnie i się cieszymy czasem, tak, i jest nam miło i przyjemnie i sobie rozmawiamy, no to jakby płynie ta energia, jesteśmy w takim flow i jest, no rzeczywiście jest miło i przyjemnie, no nie? Jak się spędza, jakby skupiamy właśnie na tym czuciu, na tym, co czuję, ale wiecie, nie w kontekście, że okej, czuję się, nie wiem, wystraszona, niebezpiecznie i tak dalej, coś mnie boli i tak dalej, nie? Tylko właśnie to czucie, tak jakby szukam tego dobrego poczucia, żeby czuć się dobrze i nie żeby zapełnić jakąś pustkę w sobie, tylko po prostu skupiam się na tym, że jest mi miło i przyjemnie i co mogę zrobić, żeby było jeszcze lepiej, żeby czuć się jeszcze lepiej, żeby druga strona, druga osoba czuła się jeszcze lepiej, no to wtedy właśnie zaczyna wszystko fajnie płynąć. No a w momencie, jak idziemy, się z kimś spotykamy i co mogę zrobić i powiedzieć, żeby ta osoba mnie polubiła, no to właśnie jest ten taki mętlik w głowie i czujemy się tak naprawdę źle i się jakby targujemy, nie? <laughs> Sami, albo sami ze sobą w środku, albo z drugą stroną i w zasadzie nic z tego nie ma i dalej jesteśmy w tym braku, w którym byliśmy i dalej się czujemy jakby tacy wypruci, <laughs> wyczerpani, a nie ma tej obfitości właśnie. Tak obfitość jest wtedy, kiedy się wczujemy w to pozytywne i pozwolimy sobie płynąć. Tak. Dobrze, zobaczmy jeszcze z kart emocji, co tutaj mamy. Skrucha.
Niezadowolenie, tęsknota. Widzicie, czyli ta <laughs> negatywna energia jeszcze się pojawia, czyli to no, jeszcze będzie się tutaj, będzie wypływać z Was. Obojętność, napięcie i karta nienawiść. Tą kartę interpretuję często jako takie trzymanie się kurczowo czegoś. <laughs> Ogólnie w Waszym przypadku starego podejścia, starego sposobu myślenia, czy to też to poczucie braku mi tutaj mocno rezonuje, że boję się odpuścić, wiecie, lepszy wróbel w garść niż gołąb na dachu trochę, nie? Boję się odpuścić to małe coś, co mam, tą resztkę, jakąś drobnostkę tego, co jeszcze mam, czy wyciągnąć chociaż po prostu jakąś odrobinkę z czegoś, z kogoś, z jakiejś tam sytuacji, niż to odpuścić, bo boję się, że wtedy nic nie będę mieć, a często nie zdajemy sobie sprawy, że właśnie wtedy jak to odpuścisz, to dopiero robi się miejsce na to, żeby mogło się w naszym życiu pojawić to, na czym nam zależy, to czego chcemy. I zobaczcie też, jakie tutaj napięcie, zresztą też mamy tą kartę. Zobaczcie, jak ta karta wygląda, a zobaczcie, jak ta karta wygląda, nie? Tutaj też są, tu są dwie dłonie, co prawda, ale to jest, zobaczcie, takie rozluźnienie, takie są rozluźnione, to jest taka energia właśnie takiego przepływu, obfitości, a tutaj jak jest takie ściśnięcie, no to właśnie napięcie, taki stres i się wyciska po prostu, okej, z tego pomidora coś, ale to no ile z tego wyciśniesz, nie? Tylko tyle, ile tam jest. A tutaj takie mam wrażenie, jakby to co płynęło, to tak jakby to była taka energia po prostu niekończąca się, nie? Właśnie ta obfitość taka, no i podejście takiego braku. Więc ja wiem, że to nie jest wcale łatwe, żeby zmienić to swoje podejście, no ale po to mamy wszystkie fajne poradniki, podcasty, strony, żeby tą swoją świadomość poszerzać, żeby swoją perspektywę zmieniać, tak żeby z różnych stron patrzeć na swoją sytuację i jakoś tak krok po kroku, tutaj paluszek po paluszku zaczynamy odpuszczać i ufać, wierzyć w to, że to, czego chcemy, że to do nas przyjdzie, że możemy zaufać, tak, i się na to otworzyć i w końcu wpuścić do swojego życia to nad czym tak długo pracujemy. Dobrze, zobaczmy jakąś kartę jeszcze porady. Na koniec jakaś wskazówka, co jeszcze musicie usłyszeć. <clears throat> Zwróć uwagę na znaki, na sygnały. Karta intymność, tak ją sobie nazwijmy. I karta pokusa. Zobaczcie, też mamy tutaj parę w takiej ładnej pozycji. <laughs> Ładnej takiej, wiecie, jak Jak ta, wiecie, Wenus, ta rzeźba, te greckie wszystkie ładne takie postaci, tak mi się to tutaj kojarzy. I znowu właśnie z tym, co płynie, z tym wczuciem się, z takim podejściem bardzo na serce, na czucie, taką delikatność, taką wrażliwość też na drugą stronę, tak? Nie ma tutaj energii, co mogę zrobić, żeby dostać więcej, co, nie wiem, jaki kolor mam czegoś tam wybrać, żeby się bardziej komuś podobać, czy żeby, nie wiem, jakie logo zrobić w firmie, żeby więcej klientów przyciągnąć, coś takich rzeczy, nie? To nie ma tego w ogóle podejścia, to jest takie wsłuchanie się w jakieś potrzeby nawzajem, czy to klientów, czy partnera może, czy w firmie, wiecie, takie podejście, żeby być no, w takim flow, tak, że jak mogę pomóc, jak mogę służyć, jak mogę tutaj no, w takim, no takie flow, w takim przepływie być, w tej energii, tak, takiego wczucia się, wsłuchania się też w drugą stronę i odpowiadania na to, jak w tańcu też mam taką, jak w tańcu, nie? Tam w tańcu jak się w parze tańczy, no to słucha się jakby siebie nawzajem, wyczuwa się, co ta druga osoba jakby, na ile ta druga jedna osoba prowadzi, na ile ta druga osoba jakby słucha, tak? Ile trzeba, jakby z jakim natężeniem, tak, trzeba w tym tańcu się do tej drugiej osoby dostosować i wtedy dopiero ładnie płynie. Jak każdy sobie, każdy by się, wiecie, po swojemu gdzieś tam szarpał i próbował tylko popisać, no to nie ma tego, co jest właśnie najpiękniejsze, tego, co jest takie hipnotyzujące wręcz w tańcu, tak, jak jakąś parę oglądamy. Więc no widzicie, to właśnie na tym wyczuciu takim, na takim słuchaniu się i odpowiadaniu na tą drugą stronę się opiera. I tutaj z tą kartą zwróć uwagę na znaki, na sygnały, to czuję właśnie jako taka przestroga, ale w takim kontekście, to co mówiłam na samym początku, żeby mieć świadomość tego, że będą się pojawiać gorsze dni, że będą się pojawiać jeszcze jakieś wątpliwości, że będą się pojawiać jeszcze jakieś obawy, lęki i to jest okej, to się musi pojawić, to musi z was wyjść, wypłynąć i to wypływa po prostu przez to, że my to czujemy. Tak jakby dosłownie z naszego ciała <laughs> wypływało. My to czujemy, patrzymy na to, myślimy o tym, ale okej, zauważ, że tak jest, sobie pomyśl, że okej, dobra, znowu mam gorszy dzień, znowu się boję, znowu jest mi trudno odpuścić, znowu analizuję, znowu wchodzę w ten sam stary schemat, okej, widzę to, słyszę to i wracam do tego flow pięknego, do którego chcę dążyć i którym chcę się kierować. No, więc tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego dla Was. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do usłyszenia niedługo.